The fact that we had two divorces and um, there, there was no meaning, I think, with, with getting together again.
Dziś poznamy życie jednego z najbardziej legendarnych głosów w historii muzyki. Agnethy Fältskog, złotego głosu zespołu A B B A. Dzięki swojemu niezwykłemu talentowi i życiu owianemu tajemnicą, Agnetha od dziesięcioleci urzeka miliony fanów na całym świecie. Ale za blaskiem reflektorów wciąż kryją się ważne pytania. Co tak naprawdę wydarzyło się, gdy postanowiła zejść ze sceny? I jakie są jej prawdziwe uczucia wobec kariery, miłości i wielkich strat w życiu? W wieku siedemdziesiąt cztery lata Agnetha w końcu przerwała milczenie i podzieliła się sekretami, które zawsze nas ciekawiły. Dzisiejsza historia to nie tylko muzyczna podróż, ale także opowieść o odwadze, wytrwałości i odkrywaniu siebie. Dołącz do nas, a ujawnimy, co Agnetha Fältskog w końcu przyznała po latach milczenia, swoje dzieciństwo i drogę do sławy. Agnetha Fältskog urodziła się piątego kwietnia tysiąc dziewięćset pięćdziesiątego roku w Jönköping w Szwecji, w rodzinie o głębokiej miłości do muzyki. Jej ojciec, pasjonat aktorstwa amatorskiego, odegrał znaczącą rolę w zaszczepieniu w niej wczesnego zainteresowania muzyką. Często wprowadzał ją w różne formy sztuki i występy. To właśnie jego wpływ rozpalił w Agnecie pasję do śpiewu. W domu Fältskogów muzyka była czymś więcej niż tylko rozrywką. Była sposobem na życie. Zamiłowanie rodziny do sztuki stało się fundamentem, na którym Agnetha zbudowała swoją przyszłość. Już w bardzo młodym wieku Agnetha wykazywała wyjątkowy talent muzyczny. Skomponowała swoją pierwszą piosenkę mając zaledwie sześć lat, co wyraźnie świadczy o jej naturalnych zdolnościach muzycznych. Ta wczesna twórczość przyciągnęła uwagę rodziny, która wspierała jej ambicje. Jako nastolatka Agnetha stawiała pierwsze kroki w karierze muzycznej. Dużą część dzieciństwa spędziła zanurzona w brzmieniach szwedzkiej muzyki pop, która wpłynęła na jej styl i utorowała jej drogę do późniejszego sukcesu. W wieku siedemnastu lat Agnetha zrobiła znaczący krok w swojej karierze, wydając swój debiutancki singiel Jaguar So Care. Piosenka od razu stała się hitem, zdobywając szczyty szwedzkich list przebojów i katapultując Agnethę w centrum uwagi jako młodą i obiecującą artystkę. Jej piękny głos i pełen emocji występ podbiły serca szwedzkich melomanów i szybko stała się popularną postacią na szwedzkiej scenie muzycznej. Pomimo początkowego sukcesu, Agnetha nie zadowalała się byciem gwiazdą na skalę krajową. Miała większe marzenia. Chciała podzielić się swoją muzyką ze światem. Podczas gdy solowa kariera Agnethy rozkwitała, los przygotował dla niej coś jeszcze większego. W tysiąc dziewięćset sześćdziesiątym dziewiątym roku poznała Björna Ulvaeusa, szwedzkiego muzyka, który został nie tylko jej przyszłym mężem, ale i partnerem twórczym.
Oboje podzielali miłość do muzyki, a ich współpraca ostatecznie doprowadziła do powstania zespołu A B B A, jednego z najbardziej utytułowanych i wpływowych zespołów popowych w historii. Agnetha wyszła za mąż za Bjorna w tysiąc dziewięćset siedemdziesiątym pierwszym roku, a ich związek był znaczący zarówno w życiu osobistym, jak i zawodowym. Wraz z Bennym Anderssonem i Anni-Fridem Lyngstadem założyli A B B A, zespół, który zrewolucjonizował świat muzyki. Nazwa zespołu, utworzona z pierwszych liter imion członków, stała się synonimem globalnej sławy popu. Muzyka A B B, z jej chwytliwymi melodiami i harmoniami, szybko stała się światową sensacją, przynosząc zespołowi międzynarodowe uznanie. Przełom w karierze ABBY nastąpił na początku lat siedemdziesiątych dwudziestego wieku wraz z serią przebojów, które zapewniły im sławę daleko poza Szwecją. Połączenie porywających popowych melodii, efektownych występów i potężnego wokalu Agnethy uczyniło z nich jeden z najpopularniejszych zespołów wszechczasów. Ich muzyka przekraczała granice, a ABBA stała się globalnym fenomenem, zdobywając szczyty list przebojów w krajach na całym świecie. Droga Agnethy od małej dziewczynki komponującej piosenki w wieku sześciu lat do światowej supergwiazdy była naznaczona połączeniem talentu, ciężkiej pracy i umiejętności wykorzystywania szans. Jej wczesny kontakt z muzyką, wspierająca rodzina i determinacja w dążeniu do sukcesu odegrały kluczową rolę w jej drodze do sławy. Jednak to współpraca z Bjornem i powstanie zespołu ABBA wyniosły ją w prawdziwą gwiazdę muzyki. Jako członkini A B B, głos Agnethy stał się jednym z najbardziej charakterystycznych elementów brzmienia zespołu. Jej zdolność przekazywania emocji poprzez śpiew w połączeniu z porywającymi, popowymi melodiami zespołu znalazła uznanie fanów na całym świecie. Jej droga od dziewczyny z małego miasteczka z pasją do muzyki do globalnej ikony jest świadectwem jej talentu i wytrwałości. Już na początku kariery było jasne, że Agnetha Fältskog jest skazana na wielkość, ABBA i szczyt sławy. Zespół ABBA zdobył międzynarodowe uznanie w tysiąc dziewięćset siedemdziesiątym czwartym roku, wygrywając konkurs piosenki Eurowizji z piosenką Waterloo. To zwycięstwo zapoczątkowało ich drogę do sławy i utorowało drogę do globalnego sukcesu. Waterloo nie tylko wygrało konkurs, ale także oczarowało publiczność w całej Europie i poza jej granicami, sprawiając, że ABBA z dnia na dzień stała się rozpoznawalna. To był punkt zwrotny dla szwedzkiego kwartetu i od tego momentu ich muzyczna podróż zmierzała ku wielkości. Po zwycięstwie w konkursie piosenki Eurowizji, ABBA szybko stała się jedną z najsłynniejszych i najbardziej wpływowych grup popowych lat siedemdziesiątych i osiemdziesiątych. Wydali szereg hitów, które stały się ponadczasowymi klasykami, w tym Dancing Queen, Mamma Mia, Take a Chance on Me, Fernando, I The Winner Takes It All.
Te utwory nie tylko podbiły listy przebojów, ale stały się hymnami całego pokolenia. Dzięki chwytliwym melodiom, harmoniom i wyrafinowanemu, popowemu brzmieniu, ABBA zrewolucjonizowała scenę muzyczną i stała się fenomenem kulturowym. Jedną z wyjątkowych cech A B B była umiejętność tworzenia piosenek, które głęboko poruszały ludzi na całym świecie. W szczególności Dancing Queen stał się kultowym hitem, ucieleśniając radość i entuzjazm ery disco lat siedemdziesiątych. Jego energiczne tempo w połączeniu z promiennym wokalem Agnethy i Anni-Frid sprawiło, że utwór natychmiast stał się klasykiem. Podobnie Mamma Mia, z porywającym rytmem i niezapomnianym refrenem, stała się jednym z charakterystycznych utworów zespołu. Te piosenki przełamywały bariery kulturowe i językowe, łącząc publiczność na całym świecie. Popularność A B B nie ograniczała się do Europy. Zespół odniósł również wielki sukces w Stanach Zjednoczonych, zyskując tam wierną rzeszę fanów. Ich zdolność do uwodzenia globalnej publiczności była niezrównana, a sukces A B B został dodatkowo ugruntowany przez ich liczne przeboje, które znalazły się na szczytach list przebojów. Stali się jednym z najlepiej sprzedających się zespołów muzycznych wszechczasów, a ich wpływ wykraczał daleko poza muzykę, obejmując modę, film i popkulturę. Pomimo sukcesów zawodowych, członkowie A B B zmagali się również z wyzwaniami w życiu osobistym, często przyćmiewanymi przez ich publiczne persony. Agnetha i Bjorn, będący małżeństwem od tysiąc dziewięćset siedemdziesiątego pierwszego roku, zaczęli doświadczać napięć w swoim związku z powodu napiętego grafiku pracy i nieustannej uwagi opinii publicznej. Intensywne wymagania związane z międzynarodowym życiem gwiazd wystawiły ich małżeństwo na próbę i w tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym roku postanowili się rozwieść. Ten osobisty kryzys nastąpił w szczytowym okresie popularności zespołu A B B A i nadał ich muzyce emocjonalnej złożoności. Agnetha przyznała później, że choć zespół prezentował na scenie obraz szczęścia, za kulisami było znacznie trudniej. Zawsze uśmiechaliśmy się przed kamerą, ale za kulisami płynęły łzy, powiedziała w wywiadzie. Emocjonalny rollercoaster rozwodu i ciągła presja bycia w centrum uwagi stanowiły wyzwanie zarówno dla Agnethy i Bjorna, jak i dla całego zespołu. Jej życie prywatne coraz bardziej przeplatało się z życiem zawodowym, a skutki rozstania były odczuwalne w niektórych z najbardziej przejmujących piosenek zespołu A B B A. Szczególnie niezwykłym przykładem tej emocjonalnej głębi jest The Winner Takes It All. Kto który, jak później ujawniła Agnetha, był nie tylko piosenką o rozstaniu, ale także odzwierciedleniem jej własnego bolesnego rozwodu z Bjornem. Tekst piosenki, wyrażający uczucie straty i smutku, znalazł oddźwięk u milionów ludzi, którzy doświadczyli podobnych emocji. Potężny wokal Agnethy w połączeniu z melancholijną melodią sprawił, że The Winner Takes It All stał się jednym z najbardziej kultowych i emocjonalnych utworów zespołu A B B A. Stał się hymnem dla złamanych i świadectwem wrażliwości i siły Agnethy. Pomimo tych osobistych zmagań, ABBA kontynuowała swoją działalność, tworząc muzykę, która podbiła serca fanów na całym świecie.
Jednak presja sławy i osobiste wyzwania, z którymi mierzyli się członkowie zespołu, ostatecznie doprowadziły do decyzji o rozwiązaniu zespołu w tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym drugim roku. Nawet po oficjalnym rozpadzie członkowie ABBY pozostali przyjaciółmi i nadal wspierali się nawzajem, rozwijając swoje życie osobiste i zawodowe. Dziedzictwo ABBY trwa do dziś. Ich muzyka jest wciąż celebrowana, a ich wpływ na gatunek pop pozostaje niezaprzeczalny. Ponadczasowe hity zespołu, obejmujące dekady, cieszą się uznaniem zarówno starych, jak i nowych fanów. Umiejętność tworzenia utworów łączących chwytliwe melodie z głębokim przekazem emocjonalnym to jeden z powodów, dla których ABBA przetrwała próbę czasu. Od beztroskiej radości w utworze Dancing Queen po przejmujący The Winner Takes It All, muzyka ABBY oddaje całe spektrum ludzkich emocji i doświadczeń, czyniąc ich jednym z najbardziej wpływowych zespołów muzycznych wszechczasów. Prawdziwym powodem ich zniknięcia z blasku fleszy było jednak oficjalne rozpadnięcie się zespołu w tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym drugim roku, które zszokowało fanów i wywołało liczne plotki na temat przyczyn rozpadu zespołu. Niedługo potem Agnetha Fältskog podjęła nieoczekiwaną decyzję o wycofaniu się z branży muzycznej, co jeszcze bardziej podsyciło spekulacje. Przez wiele lat wielu uważało, że jej wycofanie się wynikało przede wszystkim z lęku przed lataniem, długoletniej fobii, z którą zmagała się przez całą karierę. Jednak w późniejszych latach Agnetha przyznała, że za jej decyzją o wycofaniu się z życia publicznego kryły się głębsze, bardziej osobiste powody. W wywiadach Agnetha wyjaśniała, że jej decyzja nie była wyłącznie reakcją na strach przed lataniem, chociaż z pewnością odegrał on rolę w jej dyskomforcie podczas trasy. Nie chciałam już żyć życiem, które nie było moje, wyznała. Potrzebowałam chwili spokoju, żeby na nowo odkryć siebie, być matką i żyć jak normalna osoba. Pragnienie bardziej prywatnego, przyziemnego życia było kluczowe dla jej decyzji o odejściu z globalnej sceny. Ciągła presja bycia w centrum uwagi mocno odbiła się na Agnecie. Po latach pracy jako członkini jednego z najsłynniejszych zespołów na świecie, uwaga publiczności była nieustannie skupiona na niej. Choć sukces ABBY przyniósł jej sławę i podziw milionów fanów na całym świecie, przyniósł też szereg wyzwań. Nieustanne trasy koncertowe, zainteresowanie mediów i emocjonalne napięcie w życiu osobistym sprawiły, że czuła się przytłoczona. Z czasem pragnienie spokoju i samotności rosło w Agnecie. W latach po rozpadzie zespołu ABBA Agnetha przeprowadziła się na spokojną farmę na wyspie Helgo, niedaleko Sztokholmu. Tam szukała ukojenia w prostszym życiu, z dala od presji sławy. Farma stała się jej sanktuarium, miejscem, w którym mogła być sobą i skupić się na rodzinie. Agnetha wychowywała swoje dwoje dzieci, Lindę i Christiana, z dala od wścibskich oczu mediów i cieszyła się z możliwości powrotu do normalnego życia. Pomimo decyzji o wycofaniu się z życia publicznego, miłość Agnety do muzyki nigdy całkowicie nie zniknęła. Jednak idea życia na własnych zasadach i kontaktu z tym, co było dla niej naprawdę ważne, rodziną i osobistym dobrem, była w tamtym czasie o wiele ważniejsza niż powrót na scenę.
Jej wybór był bardzo osobisty, wynikał z potrzeby równowagi w życiu. Chociaż wielu fanów było rozczarowanych jej nieobecnością na scenie muzycznej, decyzja Agnethy znalazła oddźwięk wśród tych, ktoś podziwiał ją za to, że stawiała autentyczność i dbanie o siebie ponad presję sławy. W spokojniejszych latach znalazła czas na regenerację, refleksję i odkrycie na nowo własnej tożsamości poza zespołem A B B A. Dopiero po wielu latach refleksji i rozwoju osobistego Agnetha zaczęła ponownie pojawiać się publicznie. Wydała solowe albumy, ale nawet wtedy jej podejście do sławy i życia publicznego bardzo różniło się od tego z wczesnych lat spędzonych w zespole A B B A. Historia Agnethy jest dowodem na to, jak ważne jest dobre samopoczucie psychiczne i emocjonalne, a jej decyzja o wycofaniu się z życia publicznego, by odnaleźć siebie, stanowi silny przykład rozwoju osobistego i odporności psychicznej. Ostatecznie prawdziwym powodem, dla którego Agnetha odeszła ze sceny, nie był jedynie strach przed lataniem czy wyczerpanie wymaganiami sławy. Chodziło o odzyskanie kontroli nad swoim życiem i postawienie na pierwszym miejscu własnego szczęścia i wewnętrznego spokoju. Ostatecznie decyzja o uwolnieniu się od presji sławy pozwoliła jej prowadzić bardziej zrównoważone, satysfakcjonujące życie i na nowo nawiązać kontakt z tym, co naprawdę dla niej ważne, z osobistymi zmaganiami i wyzwaniami. Pomimo spokoju, jaki Agnetha Fältskog odnalazła na swojej spokojnej farmie, jej życie nie było pozbawione wyzwań. Po rozpadzie zespołu A B B A szukała bardziej prywatnego, spokojniejszego życia. Ale los miał inne plany. W tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym roku wyszła za mąż za Thomasa Sonnenfelda, szwedzkiego lekarza, mając nadzieję na odzyskanie szczęścia. Jednak to drugie małżeństwo również przetrwało zaledwie dwa lata. Życie osobiste Agnethy przybrało tragiczny obrót w tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym czwartym roku, kiedy jej matka zginęła w tragicznym wypadku, co głęboko wpłynęło na jej stan emocjonalny. Zaledwie rok później zmarł również jej ojciec, co jeszcze bardziej spotęgowało tę stratę. Żal po tych stratach pogłębił się wraz z towarzyszącym temu stresem emocjonalnym. W obliczu tak głębokiego żalu Agnetha pogrążyła się w głębokim smutku i osamotnieniu. Ciężar tych tragicznych wydarzeń, w połączeniu z presją związaną z utrzymaniem wizerunku publicznego, przyczynił się do narastającego poczucia depresji i wycofania emocjonalnego. W kolejnych latach Agnetha jeszcze bardziej wycofała się z życia publicznego. Szukała schronienia w swoim cichym domu, gdzie próbowała otrząsnąć się po ogromnych stratach osobistych i odnaleźć siebie. Pomimo tych prób odnalezienia spokoju, życiowe wyzwania Agnethy były dalekie od końca. W latach tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiąt siedem do tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiąt dziewięć Agnetha związała się z Gerdem van der Graafem, Holendrem, który był jednym z jej fanów.
To, co zaczęło się jako krótki romans, wkrótce przerodziło się w mroczny rozdział w jej życiu. Po rozstaniu zachowanie Gerda przybrało niepokojący obrót. Stał się obsesyjnie zauroczony Agnetą i zaczął ją bezlitośnie prześladować. Jego obsesja doprowadziła go do wielokrotnego nękania jej, a nawet do kilkukrotnego włamania się do jej prywatnego mieszkania. Agnetha, która już wcześniej doświadczyła wielu zawirowań w życiu osobistym, poczuła się zagrożona przez mężczyznę, którego zachowanie stawało się coraz bardziej nieprzewidywalne i niebezpieczne. Sytuacja zaostrzyła się do tego stopnia, że Agnetha nie miała innego wyjścia, jak tylko wystąpić na drogę sądową. Zgłosiła incydent stalkingu władzom, a sytuacja została potraktowana bardzo poważnie. Zachowanie Gerda doprowadziło do nałożenia na niego grzywny i ostatecznie deportacji ze Szwecji. Postępowanie sądowe i późniejsze wydalenie Gerda z kraju przyniosły Agnecie pewną ulgę, ale emocjonalny ciężar tej sytuacji nie został łatwo zapomniany. Ten okres w jej życiu, naznaczony intensywnym emocjonalnym zamętem, stratą i nękaniem ze strony Gerda, był dla Agnety niezwykle trudny. Rzucił on również światło na często pomijane zmagania celebrytów. Ktoś, pomimo sławy, borykają się z bardzo realnymi problemami osobistymi, niekiedy równie dotkliwymi i trudnymi jak problemy innych ludzi. Emocjonalne i psychiczne blizny po tych wydarzeniach, w połączeniu z presją życia w centrum uwagi, sprawiły, że Agnetha jeszcze bardziej się wycofała. Nadal starała się unikać rozgłosu i unikać rozgłosu, skupiając się na rodzinie i osobistym dobru. Pomimo licznych wyzwań, z którymi się mierzyła, Agnetha zachowała niezachwianą odporność psychiczną. Te trudne doświadczenia, chociaż bolesne, ukształtowały ją w silną, rozważną osobę, która stała się w kolejnych latach. Choć historia Agnety pełna była rozczarowań i osobistych zmagań, odzwierciedlała również jej siłę i determinację w pokonywaniu życiowych przeszkód. Jej historia, od szczytów sławy z zespołem A B B A po otchłań osobistej tragedii, stanowi dobitne przypomnienie o znaczeniu zdrowia psychicznego, dbałości o siebie i siły płynącej z wytrwałości w obliczu przeciwności losu. Nawet w najciemniejszych chwilach zdolność Agnety do pójścia naprzód i znalezienia ukojenia w rodzinie i życiu osobistym dowodziła jej odwagi i odporności w obliczu ogromnych trudności, powrotu do muzyki i zaskakujących odkryć. Po latach milczenia Agnetha Fältskog niespodziewanie powróciła do muzyki w dwa tysiące czwartym roku, wydając album My Coloring Book. Album ten oznaczał jej powrót po siedemnastu latach nieobecności na scenie muzycznej. Był to zbiór coverów z jej młodości i odniósł ogromny sukces, szczególnie w Szwecji i Wielkiej Brytanii. Album został dobrze przyjęty zarówno przez wieloletnich fanów, jak i nowych słuchaczy, co dowodzi, że pomimo długiej nieobecności Agnetha wciąż miała ogromny wpływ na świat muzyki. Sukces albumu świadczył o nieprzemijającej atrakcyjności jej głosu i zdolności do nawiązywania kontaktu z publicznością, nawet po tak długim okresie w cieniu. Po tym sukcesie powrót Agnety na scenę muzyczną rozpoczął się w dwa tysiące trzynastym roku wydaniem Ah, Fort, jej pierwszego studyjnego albumu z autorskimi piosenkami od ponad dwudziestu pięciu lat.
Album zawierał nowe utwory, nad którymi współpracowała ze znanym szwedzkim kompozytorem Jörgenem Elofssonem. Pierwszy singiel, When You Really Loved Someone, spotkał się ze szczególnie dobrym przyjęciem, a krytycy chwalili emocjonalną głębię Agnethy i ciepło jej głosu. Było oczywiste, że nawet po tylu latach Agnetha nie straciła swoich wokalnych umiejętności i wciąż potrafiła budzić głębokie emocje poprzez muzykę. Sukces albumu był przełomowym momentem w jej karierze i dowiódł, że wciąż potrafi się wyróżniać jako artystka, nawet lata po rozpadzie zespołu A B B A. Jednak najbardziej zaskakujące wydarzenie nastąpiło w dwa tysiące dwudziestym pierwszym roku, kiedy ABBA zjednoczyła się po prawie czterdziestu latach. Legendarny zespół wydał album Voyage, który spotkał się z ogromnym entuzjazmem na całym świecie. Agnetha, która przez dekady w dużej mierze wycofała się z życia publicznego, wyznała, że powrót do studia z byłymi kolegami z zespołu Björnem Ulvaeusem, Bennym Anderssonem i Anni-Frid Lyngstad wywołał w niej głębokie emocje. Mówiąc o tym spotkaniu, Agnetha powiedziała: kiedyś myślałam, że już nigdy tego nie zrobimy, ale kiedy usiedliśmy razem, poczuliśmy się jak w domu. Stworzenie Voyage było dla zespołu nie tylko powrotem do muzyki, ale także podróżą do wspólnej historii kreatywności i koleżeństwa. Dla Agnethy powrót do muzyki i wspomnień, które ukształtowały ważną część jej życia, był głęboko emocjonalnym doświadczeniem. Album, zawierający utwory rezonujące z jej klasycznym brzmieniem, a jednocześnie wzbogacone o nowe elementy, odniósł sukces zarówno krytyczny, jak i komercyjny, dowodząc, że magia ABBY nie zbladła z upływem czasu. Ale poza muzyką, jednym z najbardziej poruszających odkryć było to, że Agnetha, mająca obecnie siedemdziesiąt cztery lata, przyznała się do czegoś, co fani i media od dawna podejrzewali. Po dekadach w centrum uwagi Agnetha wyznała, że jej decyzja o wycofaniu się z życia publicznego była ostatecznie decyzją ocalenia samej siebie. Rozmyślając o latach spędzonych dla innych, dla fanów, dla prasy i dla zespołu A B B A, wyznała, że w głębi duszy pragnęła żyć dla siebie. Przez wiele lat czułam, że żyję dla innych, dla fanów, dla prasy, dla zespołu A B B A, wyjaśniła. Ale w głębi duszy chciałam żyć dla siebie. Długo zajęło mi zrozumienie, że słusznie jest odrzucić presję i wybrać spokój. Wspominając swoją drogę, Agnetha nie żałowała decyzji o zniknięciu z życia publicznego. W rzeczywistości czuła, że czas spędzony z dala od branży muzycznej był kluczowy dla zrozumienia i docenienia prawdziwych wartości życia. Lata spędzone z dala od opinii publicznej nauczyły mnie, jak ważne jest to, co naprawdę ważne. Pozwoliły mi zrozumieć wagę rodziny, osobistego dobrostanu i spokoju ducha, wspominała Agnetha.
Jej decyzja o wycofaniu się ze sławy i presji związanej z byciem w jednym z największych zespołów świata nie była jedynie decyzją zawodową, była głęboko osobista, mająca na celu odzyskanie szczęścia i tożsamości poza wizerunkiem publicznym, który sama sobie wykreowała. Droga Agnethy, obejmująca zarówno wzloty sławy z zespołem A B B A, jak i upadki osobistych zmagań, pokazała jej odporność i pragnienie znalezienia równowagi w życiu. Rozmyślając nad niezwykłą historią Agnethy Fältskog, staje się jasne, że jej historia to historia odporności, samopoznania i niezachwianej pasji do muzyki. Po tylu latach w końcu dzieli się prawdą, która od dawna podejrzewaliśmy, dając nam wgląd w jej życie z dala od blasku fleszy. Zanim skończymy, chcielibyśmy usłyszeć od was, jaka jest wasza ulubiona piosenka zespołu A B B A? Czy jest jakiś moment w ich muzyce, który na zawsze zapadł wam w pamięć? Podzielcie się swoimi przemyśleniami w komentarzach poniżej i nie zapomnijcie polubić i zasubskrybować naszego kanału, aby poznać więcej niesamowitych historii legend muzyki. Dziękujemy za oglądanie i do zobaczenia następnym razem.